Cześć, tutaj Jordan Forester, a to jest Nokosu. Więc, jeśli ktoś tutaj pamięta, e, mój, jak mój główny kanał był o grach, to e, może pamiętać taką jedną grę, którą nagrałem, e, nazwaną This is Forever. Więc e, jest to jedna z gier, które dobrze wspominam, które były zajebiste, króciutkie, ale zajebiste. Była bardzo piękna, soundtrack to po prostu mua. E, I tak kiedyś sobie odkryłem, że twórca This is Forever na- zrobił jeszcze grę e, Nokosu. Więc e, trochę o niej zapomniałem. <laughs> Więc e, ostatnio sobie oglądałem mój Let's Play z This is Forever i tak jakoś mnie natchnęło, żeby powrócić do Nokosu, bo nigdy Nokosu nie nagrałem, a warto, ponieważ e, ponieważ lubię, lubię This is Forever, lubię Yokashi Games, ponieważ Yokashi Games stworzyli This is Forever i Nokosu. Więc e, przekonajmy się, co jest tutaj takiego fajnego, ponieważ e, zauważyłem, że This is Forever e, ma takie ukryte symbole, że e, te gry są takie symboliczne, że to są drugie dno, więc ciekaw jestem, jakie tutaj będzie znaczenie, więc po prostu zacznijmy. Okej, widzę, że jesteśmy w, e, w lesie, więc e, też nie spodziewajcie się, że ta gra będzie jakoś długa. Założę się, że będzie tak samo jak z This is Forever, że będą zagadki, że będzie jedna zagadka, dwie zagadki i przejdziesz dalej i koniec. E, widzę sowę tutaj. Hello. Okay. Ten las jest muzyczny. Słyszałem o, o ludziach aranżujących inne obiekty blisko drzwi, y, blisko y, drzew, żeby... What? Aha, żeby grały jako muzyczny instrument. Tak dla zabawy. Okej. Więc jesteśmy w jakimś magicznym, muzycznym lesie. Co jest bardzo fajne. Podoba mi się tutaj stylistyka. Takie low poly... Ptag. E, takie low poly, tylko mniej dokładne. O! Czyżby zagadka? Wygląda na to, że te platformy potrzebują czegoś, żeby zaaktywować e, schody. Może jakieś magiczne kamienie. Ha. Kamienie, you say? W sensie, że te? O! Okej.
Czy... O, okej, dobra. Okej, czyli trzeba na nie kliknąć i trzeba poznać na, na który... Na który, na którą platformę trzeba postawić te kamienie. Tylko teraz trzeba je poznajdować. To będzie bardzo, bardzo, bardzo przyjemne. Już widzę. O, kolejny domek. Kolejna sówka. Co masz do powiedzenia, sówko ty moja? Stara... Już chciałem powiedzieć owca. Stara sowa, którą kiedyś znałam, dała mi taką dobrą radę o życiu. Po prostu żyj. Albo bądź. Okej. A zatem... E... Chodź tu. Nie wstydź się. Ale Boże, coś ty jadł. Coś ty jadł. Ależ ty ciężki. Eee. Okej, widzę, że to... Widzę, że to będzie interesujące. No, przesuń to. A, to przesuwasz, okej. No, come on! Really? Okej, tak, tocz się. Tocz się powolutku, a dotrzesz do celu. Okej, wrócę do was za chwilę, jak już przetacham ten kamień. Więc jak ktoś się jeszcze okaże, że on jest niewłaściwy i do żadnego nie pasuje, to się maksymalnie wkurwię. Maksymalnie. No, przytaszczyłem dziada. Oh, god damn it. Ależ to ciężki to było tak... Ale weź się nie gliczuj, co? Okej, jak się, jak, jak brzmisz? Mm. Mm. Okej, to już wiem, gdzie go postawić. Bo ma podobny ton. Chodź, nie wstydź się. Co, co mnie blokuje? A, drzewo! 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 Serio. Chodź tu. Eee, dajesz, dajesz, dajesz. Kolejne drzewo to kurwa. Chodź tu. No. No, jest. Albo na wszelki wypadek trochę go jeszcze podepchnę, żeby był. Dobra, teraz trzeba znaleźć kolejny. Kolejny kamień. O, widzę już jeden.
Byłem w tej chatce? Czekajcie, sp- sprawdzę. Czy to nie jest bardzo uroczy wieczór? Yy, słońce rzuca swoje promienie. Powietrze jest spokojne. Chciałbym, chciałabym, żeby każdy dzień taki był. No. W sumie moja ulubiona pogoda to jest właśnie taka, jak chyba jest teraz, tylko mogłoby być trochę słoneczniej. Nie za jasno, nie za ciemno, trochę pochmurno, ale nie tak, że jest deszcz, chociaż deszcz też w sumie lubię. I nie jest też gorąco jak ostatnio. W ogóle e, uży... O, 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 ty mi tutaj dobrze brzmisz. W ogóle skoro jestem już, e, skoro to jest taka relaksująca gra, to wam trochę opowiem, co się ostatnio stało. E, pokrótce, byłem u weterynarza, ponieważ z, moją, z moim kotem, no, mój kot ma, y, musiał iść do weterynarza. I tak sobie siedzę u tego weterynarza i nagle czuję, że mi się tam e, coś, coś robi w żołądku. No to po, po, powiedziałem, że zaraz przyjdę, bo nie chciałem, wiecie, zrobić tego, co się robi. Zrobić, no wiecie o co chodzi, nie chcę tutaj rzucać szczegółami, ale no. E, I chciałem wyjść i nagle zobaczyłem, że uszy mi się zatykają. W sensie uszy. E, potem zobaczyłem, jak e, robi mi się ciemno przed oczami i kontaktowałem z rzeczywistością, ale tak nie bardzo, w sensie e, normalnie myślałem i normalnie e, wszystko myślałem na normalnym poziomie, ale z, z takim opóźnieniem i z takim e, i nogi mi słabły, więc e, e, i właściwie uklękłem, że tak powiem. Szybko uklękłem. Nie chciałem powiedzieć, że upadłem, ale szybko uklękłem i, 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 i tam się przy, przytentegowali. I dali mi wodę i było okej. Więc generalnie zasłabłem. Po raz pierwszy w życiu. Ja, ja nigdy w życiu nie zemdlałem. A to był pierwszy raz, w którym faktycznie zemdlałem. I było bardzo blisko. W sensie nie zemdlałem w pełni, bo byłem przytomny. Ale to nie było tak, że... Ale wciąż zasłabłem. Wiesz, pierwszy raz w życiu zasłabłem. To było dziwne doświadczenie. W sensie nie było aż tak złe, ale było dziwne i nie chcę tego doświadczać jeszcze raz. Okej, czy, czy ty, ty to tu? Tak, ty tam. Dobra. W sumie szkoda, że ta gra jest prawdopodobnie krótka. W sensie pamiętam, że jest krótka. E... Szkoda, bo jest taka idealna do wychillowania się.
Jest idealna do wychillowania się i bycia spokojnym. Okej, zostałem jeszcze dwa kamienie. I widziałem chyba jeden tam, o. Przy sówce? Kolejnej. A nie, to jest to sama. Okej. Okay. To jest jakiś zmęczony. Ale bo przy, dopiero wstałem. Wybaczcie mi. Czy to jest ta sama sowa, którą zobaczyłem? Tak, tak, to jest ta sama sowa. Dobra. No to again, widzimy się, jak już to przepcham do tego kręgu. W ogóle teraz jak pcham ten głaz, to tak, tak, tak się zatrzymałem, żeby chłonąć estetykę tego miejsca i jest bardzo ładna. Podoba mi się. W sumie aż dziwne, że on, że y, Yokashi Games potrafi zrobić This is Forever i takie coś. Szkoda też, że y, te gry są takie krótkie. Ponieważ e, bardzo, bardzo bym chciał, żeby nie wiem, żeby chociaż e, w sensie z jednej strony bym bardzo chciał, żeby Yokashi Games jakby rozwinął te gry, w sensie, żeby się działo w nich trochę więcej, ponieważ chciałbym grać w nie dłużej, bo jest, są zajebiste. Zwłaszcza This is Forever, to jest, mówię, jedna z piękniejszych gier, które y, ogrywałem. A z drugiej strony może niech zostaną takie, jakie są. Są krótkie, są potężne, mają zajebistą muzykę, yy, mają ukryte dno, przesłanie. I niech tak zostaną. Tak więc yy, to jest trochę, trochę, jestem trochę podzielony, jeśli chodzi o ten aspekt. Kurde, dawno This is Forever nie grałem. Jesus, muszę to naprawić. Czy ja to pcham? Dobrze, to ja to pcham w dobrą stronę. Dobra, jesteś tutaj. I który, który kamieniem jesteś? Tym tutaj. Dobrze, więc trzeba cię tu przepchnąć. Eee. Dalej. Dalej, chodź tu. A. Jesus Christ, ale się ciężko się przesuwa.
To jest... Zaraz, poczekaj. Nie, idź. Ty za to idź. Idź na tamten! Na tamto pole! Za, idź na własne pole. Przeszedłem przez ten kamień. Okej. I teraz popchnij to ładnie. Dobra. I teraz ty wracaj na swoje miejsce. Dobra. I widzę, że została tylko... Został tylko jeden kamień. Więc tego też trzeba poszukać. O, to będzie zabawa. Jak się okaże, że on jest daleko gdzieś, to się zdenerwuję. Albo i nie. Może jest blisko. On jest chyba najbliżej. No, spróbujmy i zobaczmy, co się stanie. Okej, do... Nie, nie, nie skomentuję tego, okej? Nie, nie skomentuję. Okej? Zostawię to bez komentarza. Tak. Profilaktycznie. Okej, więc muszę znaleźć inny kamień. Aj, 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 dlaczego ty mi to robisz? Co? Ale dlaczego on musi być tak daleko? A przynajmniej mały jest. To się, e, to się, a nie, nie będzie tak długo, tak często się blokował w, w drzewach, plus będę widział, gdzie idę. Więc to jest e, jakiś plus. E, on nie był aż tak daleko.
Ale still. Ta mechanika tutaj y, ruszania tych, przesuwania tych głazów jest taka trochę, taka trochę tedious, taka trochę tricky. Wciąż spędziłem dwadzieścia trzy minuty pchając głazy. Więc, e, więc no. Czy to jest na pewno ten? Tak, to jest na pewno ten. Ajajajaj, zawie... A... No, idź. Na swoje miejsce! Dajesz! No. I mamy wszystkie te schodki. Uj. I teraz kolejna. Co jest? Cześć. Przyleciałem tutaj, ponieważ... E, ponieważ to jest... E, ponieważ to miejsce jest lepsze niż to, z którego pochodzę. To jest moje szczęśliwe miejsce. To nice. Fajnie. Tam masz. Tylko gdzie ja teraz zmierzam? Tak by ty wy, tak by ty wy. Co to jest? O nie, znowu trzeba coś będzie przesuwać. Tylko co? O. To jest coś. To musi być sekretne wejście. Po, przy... Może możesz użyć czegoś, żeby je aktywować. Tylko co, tylko co mogę aktywować? W sensie jak to mogę aktywować? A, w sensie, że przy... klejnotem? Tym tutaj? Że mam przynieść klejnot jakiś? Jak to będzie ten zielony, to e, my się już nie lubimy. Czy to jest ten? Eee. Bup. Nie? No okej. Tak coś myślałem. Więc tutaj są klejnoty i trzeba... I trzeba je po, chyba poznosić wszystkie. Więc dajcie mi moment. Muszę... O, fioletowy. Się schował, skubaniec. Myślę, że mogę tutaj zostać na, na zawsze. To jest tak piękne miejsce. No, nie powiem, że nie. Ale wciąż muszę jakby... Czemu nie, tego nie mogę...
Czemu tego nie mogę podnieść? Chwila, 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 chwila. Moment, moment, momencik. To może muszę kliknąć na ten... Na ten, ten? Okej, czyli muszę poznać po dźwięku ten kryształ. Dobra, sprawdźmy. Y, y, jeszcze raz, jak to brzmiało? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, przynajmniej wiem już po, po jakim dźwięku. Tu, ty, tu, ty, tu, tu, tu. To nie ten. No oczywiście, że to jest ten zielony, ten co jest najdalej, którego muszę tachać najdłużej, no. Czy wy jesteście poważni? Okej, not gonna lie, to, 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 to jest trochę... Trochę żmudne. Tachanie tego. Szkoda, że tego nie można po prostu podnieść, nie wiem, schować do inwentory i iść sobie normalnie, najszybciej jak się da, tylko że nie. Trzeba to tachać tak o i się jeszcze w tym blokować i... I no. Nie, ale fajnie podskakuje. No okej, doczołgałem typa. Dobra, idź na swoje miejsce! Jeszcze tylko do... upewnię się, że to jest ten. Dobrze. Okej. No, wchodź. Jej! Wpuśćcie mnie! O, sówki. Ciemność potrafi być straszna, ale nie bój się, zawsze znajdziesz przewodniczące światło, w sensie światło, które cię będzie prowadzić, nieważne co. Czasami straszne sytuacje wydają się gorsze niż są. Ale jeśli utrzymasz pozytywne wibracje, <laughs> e, rzeczy nie są takie straszne. Mm. O! Światełko. Idziemy na przygodę, czy, czy nie? Czy mogę cię zostawić? Uuu. Ej, to jest ładne akurat. Beautiful. Sowa kolejna.
Eee, naprawdę można pomyśleć w tej, eee, w tej jaskini. Ale ja po prostu wolę żyć chwilą. Żyć w chwili, w chwili. Czy coś. Okej. Okej. Twój wybór, stary, twój wybór. Ten płot daje mi wspomnienia z This is Forever. Czy to jest już ta część gry? Spójrz, jak daleko zaszedłeś, powinieneś być z siebie dumny. A ktoś powiedział, że nie jestem dumny. Fakt, musiałem pchać kilka kamieni przez pół godziny. Ale wciąż jestem z siebie dumny. Nikt nie mówi, że nie. Więc no. O wy. Utwór się rozkręca! Tak samo jak w This is Forever. Utwór się rozkręca. Cześć, sowo. Spójrz. Te wszystkie nowe światy, takie jak nasz. Tyle możliwości do... Tyle możliwości do z, z, odkrycia. Wow. Wiem, że mówiłem, że mówiłam, że podoba mi się tu, ale może będę szukać nowego miejsca. Czy pójdziesz ze mną? Ha? What? Cześć. Czasami, by ruszyć naprzód, musimy puścić to i opuścić to, co znamy najlepiej. What? Co jest? Ta, ta muzyka. Jest zarazem piękna i zarazem jest creepy. Pójście dalej jest czasami straszne, ale jeśli nigdy nie wykorzystamy szansy, stracimy okazję, żeby znaleźć coś nowego. Huh. No, prawda. Jesteś gotowy, żeby odejść? Skacz, nie bój się. Nie pozwolę, żeby coś ci się stało, przysięgam.
O! Słońce zachodzi. Ale że mam tak skoczyć po prostu? Czy tak jak w This is Forever, to się pojawią jakieś schody ze wspomnieniami? Okej, widzę, że... E, widzę, że motyw tej gry to jest e, pójście dalej. Odpuszczanie. Ucieka- odejście ze swojej strefy komfortu i pójście naprzód z życiem. Albo po prostu umieramy i, i idziemy do nieba, no to... Dobra, to je- jesteśmy gotowi? Ziup! Spadamy. Spadamy. Nokosu. O! Nie no, była, ba- fajna była. Fajna gra. Tak więc no, to było Nokosu. Bardzo fajna gra, tylko szkoda, że musieliśmy po prostu tachać te kamienie zamiast je po prostu, nie wiem, zebrać do inwentory, to by było bardziej korzystne i nie byłoby takie nużące. Ale do odprężenia się... Do odprężenia się jest fajne. Nie, nie jebło mnie tak mocno jak This is Forever, ale to jest równie przyjemna gra i równie ma zajebiste przesłanie. Także to by było na tyle. Dziękuję wam wielkie serdecznie za obejrzenie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych grach od Rykashi Games, jeśli kiedyś jakieś wyjdą, w co wątpię, bo te gry są bardzo stare. Więc e, proszę bogowie, niech on jeszcze, niech oni coś jeszcze zrobią. Cześć.